Siema, z tej strony Musek, słuchajcie, to co, w ostatnim odcineczku robiliśmy ten oto domek w stylu japońskim, więc dzisiaj weźmiemy się za kolejną budowę. Słuchajcie, dzisiaj robimy dom kowala, więc raczej roboty tutaj za dużo nie. Do budowy będą potrzebne nam następujące materiały, czyli że ciemne drewno, tutaj wszystkie rodzaje półpłytki, schodki, do tego schodki oraz półpłytki ze świerkowego drewna i świerkowe płotki oraz drzwiczki, do tego oczywiście ogniska, lampy i właśnie pochodnie, nie pochodnie, tylko sztandary, przepraszam. To wywalamy. A sztandary sobie weźmiemy tutaj na razie na sam koniec. Dobra. Słuchajcie, pierwsze co, oczywiście dach idzie do zmiany, ale to u mnie już chyba założyliście, że jest to klasyczna zmiana. Po prostu wolę jak te dachy są w innym kolorze. Dla mnie ten kolor się po prostu trochę nie zgrywa, nie pasuje, nie podoba mi się. Dobra, <clears throat> jak jesteśmy już tutaj w tym momencie, to teraz musimy się zająć tą stroną. To oczywiście likwidujemy oraz to. To idzie oczywiście do likwidacji. I tutaj wstawiamy sobie przedłużenie tego naszego domku. To niszczymy, żeby powstała nam jedna płaszczyzna. Tu oczywiście zrobimy sobie wejście drugie. Dlatego to też niszczymy. Jeżeli mamy oczywiście taką możliwość. I to wyrównujemy takimi półpłytkami. <clears throat> Jeżeli komuś jest mało, mało miejsca, chciałem mieć większy ten teraz, to może sobie jeszcze o to rozwalić. Zrobimy coś takiego na razie. Dobra, i teraz dodatkowo już zajmujemy się tym, czyli Dobra, i uzyskaliśmy jedną stałą płaszczyznę. <clears throat> Dodatkowo oczywiście domek tutaj to idzie do wywalenia. Zobaczymy teraz domek. Widzę, tutaj mieliśmy pana bardzo bogatego. I teraz tak, tu mamy jego taras, który zostanie oczywiście zmieniony, no bo musimy to zrobić pod styl japoński.
No i mamy tutaj już kolejny domek w stylu typowo japońskim. Domek nie spełnia za bardzo funkcji, może takiej użytkowej, jednak bardziej funkcję wizualną. Ale uważam, że warto coś takiego zrobić. Możemy też również dokonać takich zmian, tak jak były wprowadzone tutaj, czyli zrobić sobie tutaj właśnie taki płotek. Już domek zrobiony w takim właśnie stylu japońskim, więc jak widzicie, mamy podstawowe wejście. No tak jak wspomniałem wcześniej, domek nie ma jakiejś funkcji takiej typowo użytkowej, a bardziej wizualno. Na górze jest mały taras, a tu obok mamy budowlę z pierwszego odcinka, z którym też zachęcam się zapoznać. I co? Na dzisiaj to tyle starczy. No i następny budynek, który będziemy robili, wybierzemy sobie już niedługo. Mamy jeszcze ich tutaj sporo, więc no słuchajcie, za dzisiaj to ja Wam bardzo dziękuję. No i co? Do zobaczenia następnym razem. I zachęcam do zostawienia oczywiście subskrypcji, lajka pod tym filmem i wbicia jeszcze do Kati oraz Czakoskiego, do których kanałów linki są podane w opisie. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Cześć!